Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na moją prezentację z komiksu Wonder Woman Odrodzenie Rok Pierwszy z wielkiej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy. Zanim jednak zachę-, zaczniemy, zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami. Wonder Woman jest to tom szesnasty. Tak jak widzicie, wygląda przód Wonder Woman w całej okazałości. I tutaj mamy tył. Mamy tutaj zeszyty dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i czternaście oraz, i było ich troje, Wonder Woman Annual, Annual jeden, gdzie występuje Superman, Batman, no i oczywiście Wonder Woman. Otwierajmy, oglądajmy. Słuchajcie, y, mamy tutaj fajny wstęp, w którym dowiadujemy się głównie o artystce Nicola Scott, jak zaczęła rysować Wonder Woman. Bardzo ciekawe to jest właśnie tutaj przedstawione, po czym zaczyna nam się sam komiks. Na początku komiksu mamy pokazane tytułową wyspę Amazonek, Temiskirę oraz, y, tytułową naszą Dianę. Słuchajcie, one tutaj wieczorami wychodzą jakby sobie i patrzą w niebo, no i rozma- rozmawiają na różne tematy, ale nasza tytułowa bohaterka zawsze zastanawia się, co jest za horyzontem, za tym wodą, za morzem, co się kryje. I tutaj zawsze sobie tak właśnie myśli, co jest. Następnie mamy pokazane naszych, naszego głównego, drugiego po Wonder Woman bohatera, właśnie tego, którym jest Steve. On tutaj ze swoim przyjacielem Nickiem i tutaj właśnie pokazane, jak w świecie ludzi, y, oni spędzają ze sobą czas, a są oni komandosami. I tutaj właśnie nasi, y, y, boha-, y, nasi przyjaciele na przykład strzelają na strzelnicy, a tutaj widzicie na, na wyspie Amazonek strzelają z łuku. Pokazane po prostu jest jakby codzienność. Co się robi u nas na, y, w naszym świecie, a co się robi właśnie na, na tej wyspie. I głównie pierwszy zeszyt jest właśnie, y, jakby nakreślony ku temu. Następnie mamy w kolejnym zeszycie pokazane, jak nasi główni bohaterowie, znaczy nasz główny bohater zaraz po Dianie, lecą na jakąś misję. No i niestety ten samolot się rozbija nad wyspą Amazonek, gdzie oczywiście nasze główne bohaterki je, je, je znajdują. No i tam chyba jest sześcioosobowa załoga, niestety z sześcioosobowej załogi, no i tutaj uwaga, malutki spoiler, spoiler, jeśli nie chcecie słuchać, to przewincie sobie. Ginie ten przyjaciel naszego Nika, a on sam zostaje uratowany, no i leczony przez te Amazonki.
Później mamy pokazane, jak jakby taka główna rada tych Amazonek na tej wyspie yy, rozmawia o nim, że po prostu muszą odesłać go z powrotem yy, do świata ludzi. No nie musi to być któraś, któraś z Amazonek musi mu towarzyszyć. No ale tutaj jest taka rozmowa, z której wynika, że na pewno żadna, sama, żadna z nich się samodzielnie nie zgłosi. No i postanowiłem urządzić igrzyska, w którym wyłonią jedną Amazonkę, która będzie go reprezentowała w świecie ludzi i która mu pomoże właśnie dotrzeć. No i oczywiście, jak łatwo się domyśleć, te igrzyska wygrywa nasza tytułowa Diana, Wonder Woman. Tu jeszcze widzicie, są te igrzyska, pokazane ilustracje, bardzo ładne ilustracje, mi się podobają, świetne są. Jeszcze tu jest cały czas ten zeszyt drugi, widzicie, tu jest już w swoim stroju klasycznym, prawda, z biczem tutaj. Jeszcze ten samolot, który się rozbija, one go właśnie jakoś składają, no jakby taką powłoką go otaczają, który staje się niewidzialny. No i słuchajcie, oczywiście po powrocie tutaj do świata ludzi, a jeszcze jest taka ciekawostka, że Wonder Woman, ona na początku nie potrafi się porozumieć ze światem, yy, z ludźmi, gdyż to jest jakiś inny język, ona się po prostu później powoli tego uczy wszystkiego. No jak tutaj wracają, oczywiście wojsko ich rozdziela. Yy, ona jest w ogóle przerażona Wonder Woman tym wszystkim, bo ona jest nigdy nie, poza swo- całe swoje życie nie wychodziła poza, poza swą wyspę, nie wie, co się dzieje, prawda? Tutaj widzicie, taka zmartwioną minę ma nawet o tutaj. No i wtrącałem ją do więzienia, w krat-, za kratki. Tutaj, tutaj nasz główny bohater Steve właśnie też yy, próbuje właśnie mówić, że ona nie jest groźna, że ona mu pomogła. No ale jak to wojsko, wiadomo, oni są bardzo ostrożni. I jeszcze wam powiem coś takiego, że on na początku, Diana, ona nie jest świadoma w ogóle swoich mocy, swojej siły, tego, że potrafi latać, że jest bardzo silna. Dopiero to się uaktu-, uaktualni w jednej, y, tutaj jest taki scena, ale to zaraz do tego dojdziemy. No i słuchajcie, tu jeszcze taka między innymi jest też rozmowa, że y, oni nie potrafią się porozumieć, no i postanawiają y, znaleźć pewną archeolożkę, która właśnie interesuje się w ogóle tym, czy Amazonki kiedyś istniały, czy nie. Pewną badaczkę, która po prostu zna ten dialekt i kiedyś całe życie zajmowała się tym. Jest to pewna pani doktor. No i tutaj właśnie kolejnym zeszytem jest to pokazane, jak ona, jak, jak ta pani doktor jest po prostu, on interesowała się całe życie tym, poszukiwała w ogóle, czy Amazonki w ogóle kiedykolwiek istniały. Nie chcę wam już tak wszystkiego mówić.
Po prostu sobie pooglądajcie ten zeszyt. To, to właśnie ten zeszyt po, pokazany, y, cały, cały jeden zeszyt jest pokazany właśnie tym, jak ona poszukiwała jakichś znaków, jakichś śladów, jakichś dowodów na to, że one istniały kiedykolwiek w naszym świecie. Wraz z innymi archeologami, ale oczywiście ci drudzy jej nie wierzą. Są bardzo sceptycznie do tego nastawieni. Tutaj kolejnym zeszytem mamy coś takiego, że yy, nasz Steve, yy, czyli ten bohater, który yy, przeżył jedynie na tej wyspie, zabiera naszą Wonder Woman do miasta, do metropolii, żeby ona się przyjrzała naszym zwyczajom i w ogóle jak my żyjemy. Tutaj właśnie jest, że oni są w jakiś, jakimś, yy, jakimś wielkim gmachu. I to taka sytuacja, że one postanawiają coś sobie zjeść, bo zgłodnieni, no i, i wchodzą do jakiegoś marketu wielkiego. No i tam niestety, ale wywiązuje się, tak powiem, jatka, gdyż zostaje zaatakowany przez jakichś terrorystów. No i tutaj jakby się moce naszej Diany zaczynają wyłaniać. Spójrzcie tutaj na tę ilustrację. Odbija kulę. Słuchajcie, ten komiks jest doskonałym komiksem dla kogoś, kto na przykład zaczyna się interesować dopiero Wonder Woman, gdyż mamy tutaj właśnie wszystko fajnie pokazane, skąd ona jest, jak się y, znalazła u nas na, u nas na y, naszym świecie, jak została orędowniczką, prawda? A jeszcze wam nie powiedziałem, że niestety, ale że y, Amazonka, która właśnie odejdzie z wyspy Temiskira, już nigdy nie będzie mogła tam wrócić na swoją wyspę. Tu swoją drogą, spójrzcie, jaka ilustracja bardzo ładna. Także coś za coś. I ten komiks, zaraz powiem, czy, z jakim mi się komiksem kolejnym skojarzył. Bardzo podobny, bardzo podobnie. Fabuła, słuchajcie, fabuła nie jest tu jakoś y, bardzo skomplikowana. Komiks jest bardzo przystępny, bardzo fajnie się go czyta i szybko wchłania po prostu. Tutaj mamy walkę jeszcze y, z Aresem. Dobrze, tutaj ja już wam nie będę pokazywał tego ostatniego zeszytu, bo nie chcę wam po prostu popsuć zabawy. Pokażę wam tego anuala, gdzie spotykają się właśnie, bardzo krótki, gdzie spotyka się właśnie, yy, o widzicie, to jest ten Superman, Batman i Wonder Woman. To jest ich jakieś pierwsze spotkanie.
Spójrzcie, ilustracje bardzo ładne. Też na początku Batman, Superman nie umieją się porozumieć z nią, ale kiedy dotykają jej bicza, tego widzicie magicznego, one jakby, ona jakby wyczytuje od nich, że oni są dobrzy i jednocześnie Superman i Batman tak samo to właśnie odbierają. I tu już się kończy. No oczywiście na końcu mamy wywiad właśnie z tą artystką Nicolą Scott, bardzo ciekawy, którą mieliśmy na początku, ale tutaj jest tego trochę więcej. Tutaj to zostawię to już wam, żeby wszystkiego tak nie zdradzić, tak wam sporo opowiedziałem. A zaraz wam powiem, który ten komiks mi się bardzo skojarzył, ta historia, taki ten początek tego wszystkiego właśnie z Człowiekiem ze Stali, gdyż tutaj też mieliśmy pokazane, yy, nakreślone, skąd właśnie Superman był, yy, jego początki, prawda? No pamiętacie to, jak jego początki w Daily Planet, kiedy Daily Planet jak zaczął pracować, pierwsze spotkanie z Lois Lane w redakcji i tak dalej, i tak dalej. Także to jest właśnie zeszyt yy, właśnie bardzo, bardzo podobny do tego Człowieka ze Stali. Słuchajcie, naprawdę bardzo fajna lektura, nie jest jakoś nie wiadomo, jakoś super dobry, ale moim zdaniem naprawdę taka bardzo dobra ósemka, jak miałbym oceniać. Bardzo fajny komiks, kolejna udana, bardzo dobra pozycja. No mówię, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo pozycja ciekawa dla i, i, i wprowadzająca jak właśnie w Wonder Woman dla młodszych czytelników, ale też i starszych, którzy też także się interesują nią, chcieliby poznać, jak to, jak ona właśnie jak ona znalazła się w świecie ludzi, troszeczkę o, właśnie o jej wyspie, o jej zwyczajach. Tu jest właśnie tu bardzo fajnie przedstawiony. No i oczywiście też jest dobre to, i też mi się to bardzo podobało, że historia jest zakończona. Od A do Z mamy po prostu skończoną tą historię i też nie mamy urwanej. To jest też na pewno duży plus. Także to by było z mojej strony na tyle. Tradycyjnie napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym komiksie, czy, czy też go macie, czy czytaliście, jakie macie po prostu wrażenia. Możecie polubić, udostępnić, będzie mi bardzo miło. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!